Jak mama Niemka, a ojciec Jamajczyk, no to co mogło z tego wyjść? Włoski kręcone, takie wiesz, fajne. Mokra Włoszka, taka.
Właśnie zastanawiam się, jakby to delikatnie powiedzieć. Mianowicie ktoś robił takie podsumowanie, wiesz, jeżeli chodzi o te takie mistrzostwa Miss Świata. No, są takie, jakieś takie współzawodnictwo kobiet na najpiękniejszą kobietę świata.
No, no.
I ktoś doszedł do takiego wniosku, nie wiem, czy to jest prawda, bo ja to tylko słyszałem, że zazwyczaj właśnie wygrywają kobiety, które mają rodziców z różnych, że tak się wyrażę, kultur. O, to może tak delikatnie to powiem.
No ale ci powiem, ci powiem, bo to nieraz taki miks to jest ładny, no. To zawsze mnie kręciło w ogóle, kurwa, jak byłem w Londynie. Inna taka właśnie narodowość, trochę bardziej ciemniejsza, wiesz.
Aha.
I nie aż za mocno, ale ta jest taka akurat. I w ogóle taka jest e, pogadać, pośmiać się, taka do towarzystwa, do towarzystwa jest, do towarzystwa jest bardzo taka, wiesz.
Rozumiem. O!
I ona, chłopie, jak ona do mnie mówi w drugi, trzeci dzień, że ją plecy bolą, żebym jej plecy wymasował, ja mówię, to ja mówię po trzech dniach, mówię, mam cię, mówię, gdzieś tam, mówię, po plecach dotykać czy coś.
Uuu. To wymarzenie na pizzę, tylko
Ale to już, to, to, to już było taka <laughs> zacze, zaczep, zaczepka mnie taka, wiesz, sprawdzić.
do sauny może.
Ona wie, że jestem normalny, tylko ja nie wiem, czy mam w to wejść. Choć, kurde, ci powiem, na sto procent mam osiemdziesiąt, żeby tak.
A no widzisz. To jest taki moment, kiedy się mężczyźnie, kobiecie zresztą też wyłącza myślenie, wiesz?
Ale jeszcze, ale jeszcze nie teraz, wiesz, Jacek, bo co mam, na razie ona ma normalnie mieszkanie, ona, wiesz, funkcjonuje normalnie, wiesz co chodzi.
A właśnie co ona mówi na temat swojego stylu życia?
<laughs> Nic, a co ma powiedzieć?
Ale wie, co się z tobą dzieje.
No wie normalnie to, a co się ze mną dzieje? To nic się nie dzieje, u mnie jest wszystko bez zmian.
Aha.
Dzień jak co dzień. Zawsze wstaję z uśmiechem na twarzy. To jak mnie ktoś budzi o siódmej rano, jak ty dzisiaj, to przeważnie teraz zacząłem wstawać o jakiejś dziesiątej. <laughs> Bo jak idę spać o drugiej, trzeciej, to wiesz. Ale normalnie.
A tam ci nie grzeje słońce w dzień?
Jak ja mam od normalnie, w dzień to tam nie śpię, gdzie?
No mówisz do dziesiątej, no to w dzień.
No gdzie, dziesiąta to już tam słońca nie ma.
No to, a jak nie ma? No zobacz.
No ale tam akurat nie mam.
A rozumiem. W jakim ona jest wieku?
Ona jest sześć lat młodsza ode mnie.
Ja jestem pobijany bardzo, wiesz, wszystko mnie boli.
Gdzie się pobili?
Nie pobili, tylko poobijałem się sam.
<laughs>
Między innymi miałem wypadek na rowerze, wiesz, taki dość chyba, jednak okazuje się, że poważny, jestem potłuczony dość mocno.
O, widzisz? To ty mogłem do tego roweru jeszcze takie dwa kółka ci te takie, wiesz, co mają, gdzie, żebyś się nie przewracał.
<laughs> I jeszcze patyk taki z tyłu, nie?
Nie? <laughs> I wózek dla tego.
I będziecie z mamą Jacusia na spacer wyprowadzali na rowerku.
Mama, Teraz bym zadzwonił, to zaraz by tu była na Szterlic.
A mówiłeś jej o filmach? Pokazywałeś jej filmy?
Nie, nie pokazywałem, ale mówiłem, nie? Ale ona tam ma to, wiesz, wydane. Ona bardziej tak szuka kogoś, wiesz, żeby... Ona nie jest jakaś lafirynda, tak jak niektóre, że za pieniądze zrobi wszystko, bo tutaj tego dużo.
Aha.
Taka...
Rozumiem.
Bo chce kogoś po prostu, żeby żyć, a znów yy, z drugiej strony tak sobie kiedyś w nocy leżę i myślę, jak żyć z takim kimś, jak będzie mi od rana, wiesz, wymyślała, że musi to zapalić, a ja będę musiał dymać, kurwa, te sklepy, żeby kurwa miała na to, wiesz, dlatego następny, e, jak się mówi, wiesz, znaczy to bym jej ogarnął, ale nie, nie chciałbym, żeby na przykład, wolałbym, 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 że <laughs> Do, następny utrzymanek, <laughs> ale mniejsza z tym.
Aha. No tak. Aha. No, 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 następny, następny. Dokończ, następny.
Wolałbym, żeby tam ziółko ze mną zapaliła, coś, wiesz, piwa się napiła, tam nawet wódeczki.
<laughs> Aha, to tak nie działa niestety. O, zobacz, jakie wróbelki tutaj.
Chuj tam. Głodne.
To myślisz, że musiałbyś po prostu robić.
Nie, nie chodzi o to, ona, ona, ona ma swoje pieniądze, tylko po prostu nie wiem, jakbym to... E, dobra, teraz byśmy byli razem, bo może tak być, że o, ja na przykład bym poszedł do niej, nie, bo ma swoje mieszkanie, to, to, to.
No. Ale ona mieszka z rodzicami.
Nie, ona mieszka sama teraz.
A, okej.
Ona dostała teraz mieszkanie, jak wyszła z tego.
Czyli to jest takie socjalne mieszkanie?
Socjalne takie, no, no, no.
Rozumiem.
E, jak ja bym tam się wbił i ci powiem, że jakby mi kopciła cały czas pod nosem, to tak, tak trochę, wiesz,
No właśnie. Żebyś i ty nie zaczął kopcić wtedy.
właśnie o to chodzi i to dużo mi kolegów powiedziało, bo ja to rozmawiam dużo na takie tematy i nieraz starszych się pytam o poradę, bo nieraz sam nie wiem, wiesz co, tam na przykład ktoś ci coś podpowie, ktoś ci tak podpowie, ktoś tak, lepiej to wszystko skumulować i podejmiesz sobie wtedy decyzję.
Aha. Mhm. Rozumiem.
Ale
I co ci mówią kumple?
odradzają.
No, ale wiesz, co się mówi o serduszku? Serce nie sługa.
Jedna osoba mi kiedyś powiedziała, że ja serca nie mam.
Posłuchaj, jeśli dobrze policzyłem, ona ma trzydzieści pięć trzydzieści sześć lat.
No. pięć lat młodsza ode mnie, ja mam teraz czterdzieści dwa w październiku, no to ile ona może mieć?
A nie myślałeś o takim może nieco luźniejszym związku? Właśnie tylko masaże, wiesz, pleców, jakieś spacery.
Nie, nie, ale to taki luźniejszy związek, to co wtedy? Będę myślał, gdzie ktoś może inny ją masuje.
No, wiesz, no to...
Dlatego nie, jak już związek, to związek i nie ma wyjścia.
Rozumiem.
Tylko u mnie jak się wchodzi w związek, to już wtedy drzwi się nie otwierają, bo drzwi się otwierają w jedną stronę.
O!
Jak już wchodzisz, to już nie wyjdziesz.
Zobacz, Łukasz, to dla ciebie by było dobre.
Za małe.
Tu byś sobie siedział, rozumiesz, podpórka pod nogę. O, Kranachstrasse, Kranachstrasse. Przypomniało mi się, kojarzysz w Londynie, i o ile się nie mylę, Ka- Canary Wharf.
Wiem gdzie.
Nabrzeże...
Ja wiem. Co te domy stoją na wodzie.
Kan- tak.
Wiem, osiedle na wodzie.
Piękne miejsce.
Canary Wharf. Ja wiem gdzie jest.
Tak, Canary Wharf. Dobrze, dobrze pamię- pamiętałem nazwę.
Dobrze, no.
I tam są też takie gondole.
No wiem. Możesz pływać. Tam.
Nie, gondole takie, które na linię przez...
Nad wodą płyną.
Nad wodą, tak, nad Tamizą.
Ja wiem, to ja wiem. Wiem. Chyba to nawet jest Canary Wharf na Greenwich, chyba mi się wydaje.
To jest w tych okolicach, masz rację.
No, ja wiem, to nad, nad, nad wodą kolejka taka leci.
Tak, tak. Byłeś tam?
No pewnie, to, to normalnie bilet kupujesz jak na Overground i jedziesz tym.
Tak, tak. Myśmy teraz z Liwią sobie właśnie zrobili przejażdżkę
Ja wiem, bo ja du- dużo przebywałem na Greenwich.
tymi gondolami, a potem żeśmy popłynęli, słuchaj, tym tramwajem wodnym aż do London Eye. No to dobre czterdzieści minut, trzydzieści minut tramwajem wodnym.
To weź sobie, jak będziesz teraz, następnym razem jak będziesz, to jedź sobie na Greenwich, nie? I tam przy brzegu stoją takie same takie antyczne, zabytkowe statki, jak kiedyś pływały piratów, wiesz.
Aha, aha.
Wszystko zaparkowane przy tym. No, Greenwich też jest ładne.
I oczywiście płynie się, płynie się pod tymi mostami, no przede wszystkim Tower Bridge, mija się Tower of London.
Wiem. No.
Także piękna wycieczka, słuchaj, statkiem.
Wycieczki tam są w ogóle po takich... Albo weź sobie jedź na, do mojego parku, jak będziesz kiedyś, tylko tam nie wiem, czy trafisz, Ladywell.
Słuchaj, Momo jest Niemką.
Momo jest tu urodzona, no.
Tutaj. Czyli ona po niemiecku to jest jej natywny język.
Tak, po niemiecku i po angielsku dobrze mówi też.
Aha.
Tego tylko w tym języku się z nią dogaduję, bo po polsku ona nie za bardzo. No urodzona tutaj, nie?
Anglia jest dla ciebie zamknięta w tej chwili?
Ci powiem, Jacek, do dwa dwadzieścia osiem na pewno tak.
Aha.
Eee, później jak musiał tam wjechać, to nie wiem jak to by, bo ja tam trochę mam, wiesz, jeszcze w zanadrzu, nie?
Zaległości.
No. Tego nie wiem, czy by od razu się na granicy nie skończyło puchą, nie?
Aha.
I wtedy znów jakimś, wiesz, usunięciem z kraju, bo ja tam jestem na tej czerwonej liście już takiej, że no już jestem trochę inny jak tacy jakieś tam, wiesz.
Rozumiem.
I oni by bali się może mnie tam wpuścić, no nie wiem, no ciężko mi powiedzieć, nie chcę tam wjeżdżać.
Aha. A ty byłeś w takim pomarańczowym kombinezonie w więzieniu?
Bo to już... Nie, w więzieniu normalnie chodziłem, nie? Tylko na tym deportacyjnym ośrodku wtedy już mnie tam ustroili, bo już zacząłem tam szaleć. W więzieniu normalnie, nie?
Aha.
Tam co? Dostajesz dresy, dostajesz jakieś kruciaki, spodenki i se latasz. No, to tam, tam połowa to większość niebezpieczni, dlatego...
Czyli po dwa osiem też nie będziesz ryzykował raczej.
Yy, nie mam po co tam nawet jechać chyba, wiesz?
No, rozumiem.
Zamknąłem tam ten rozdział. Ona chciała poczekać, ja powiedziałem, że to jest bez sensu. dziesięć lat to jest naprawdę dużo, to... Yy, to nie. Jeszcze to nie minęło. Zobacz ile czasu, ja już tu gdzieś jeszcze i...
A Holandia?
Nie, nie chcę. Holandia okej, tam to mogę normalnie jeździć, nie?
Może byśmy się bujnęli do Holandii.
Mi tam bez różnicy, gdzie? Do, do coffee shopu. <laughs>
<laughs> I to bynajmniej nie na kawkę. Ty, a w coffee shopach sprzedają kawę?
Ty, na kawkę. No na pewno jakąś, no co.
Jakąś.
Ja ostatnio jadłem takie jakieś mi tu przy, przywiózł koleżka, e, takie ciasteczka.
Rozumiem.
I mówi, co to za ciasteczka mnie tam upiekłeś? Chłopie, ja trzy ciasteczka zjadłem, taka bomba.
Kaloryczna.
<laughs> Mówię, nie, oni to takie tutaj cuda, cuda mają, że...
Ty, ale tego to nie widziałem jeszcze, słuchaj.
Ciasteczek?
Nie, tam ciasteczek.
A, to.
Słuchaj, co to jest w ogóle?
Można jeździć.
<laughs> Czy to jest w ogóle samochód?
No samochód, ale zobacz, już...
To nie wygląda na samochód.
Nie, to już jest, zobacz, już zablokowane, to już jest do...
Ja myślałem, że to jest ten Smart,
No zobacz, jaką blokadę już ma na kierownicy.
a to jest Renault. No, blokadę kierowca sobie założył.
No, że... Ale fajne jest, nie?
To może być jako motor liczony, wiesz? To może być w ogóle bez prawa jazdy, słuchaj.
Ale to można... Tak?
Albo na jakieś takie prawo jazdy niższej kategorii.
A to nie jeżdżę takimi rzeczami.
Ty, byś wystawił nogę przez okno i mógłbyś jechać.
Gdzie? Ja też normalnie bym tam, myślę, wszedł.
Ja się zastanawiałem, nie wiem, czy ja mogę o tym mówić. Gdzie ty śpisz, mogę mówić, czy nie?
No mów.
Gdzie ty tam nogę wkładasz?
Co, że... No normalnie śpię. Jak ja mam rozłożone fotele i w poprzek akurat się rozkładam. Jak masz w samochodach. Otwierasz se fotel, do przodu go, wszystko na dół, to oparcie i masz normalnie łóżko sobie robisz, nie?
Ja ci powiem szczerze, mam nadzieję, że się nie pogniewasz na mnie. Ja, taki, taka dzisiaj przyszła mi myśl do głowy, jak cię zobaczyłem tam, że ty z tą nogą ściemniasz.
Nie.
Że ty po prostu udajesz, że masz nogę...
Jacek, jak, jakbym, jakbym ściemniał, to bym nie chodził tak z takim tym, kurde, chłop.
Nie? Szczerze, patrz tu prosto mi w oczy. Nie, ja żartuję, ja widziałem, że masz to zamasakrowane. To...
Ja mogę ci pokazać papiery, mam w plecaku wszystko od lekarza, co tam jest w środku, wiesz.
Nie, tam ja twoje papiery będę oglądał. O, zobacz, słuchaj, to właśnie dobrze, że to żeśmy spotkali. Słuchaj, w Anglii ładujesz samochód z latarni. Tu byś miał gniazdko na takim słupku, rozumiesz? Takie gniazdko jak w domu.
No.
A tutaj w Niemczech, zobacz, oni jakiś dystrybutor prądu, rozumiesz?
Ja wiem.
Jakby nie można było przedłużacza przez okno wystawić.
Mogę im jebnąć, pa.
Co ty robisz?
Prądem. <laughs>
<laughs> Ale ty się chcesz naładować? Czy to, czy to przed tą pizzą z MOMO? Ty się chcesz podładować, czy chcesz naładować?
Przed pizzą MOMO to jestem zawsze podładowany. <laughs> Nie, <laughs>
Łukasz, <laughs> życzę ci smacznego na wieczór.
nie wiem, czy będę zjadł tą pizzę nawet, wiesz.
No to jako, wiesz, to jest pewien synonim spotkania po prostu. Ja czy tam wszystko jedno, co byś robił z pizzy.
Ale wiem, jak to się skończy. Ja wiem, jak to się skończy, dlatego nie wiem, czy jeszcze, chyba jeszcze muszę ją trochę poznać, dlatego zobaczę.
Kończymy, kończymy ten odcinek. Kończymy ten odcinek.
<laughs> Pozdrawiam.
Gdzie? O, tu się żegna z nami ten ludzik. Papa.
Ten, co sraba. <laughs> Ten, srajtyn, a ten śpi.
Doktor Kubka.
Doktor Winko.
Tu jest doktor Winko.
A tu jest doktor Kupa.
A tutaj...
No.
Nie no, to się już głupio kojarzy w kontekście naszego filmu.
A tu wyjebali sklep.
<laughs> Idą z samarami. <laughs> A jak?